To była niezwykła Boża obietnica, że chłopak pojedzie po odbytym detoksie, terapii uzależnień dwumiesięcznej w nowe miejsce, na południe Polski, bez pieniędzy i tam znajdzie pracę i mieszkanie. A, i weźmie tomik poezji. Pełnia szaleństwa, ale skoro Bóg mówi, <laughs> trzeba go słuchać. Uwierzyłam ja i uwierzył ten chłopak. Kiedy skończył terapię, pojechałam samochodem po niego do szpitala i zawiozłam go na dworzec P K P. Był spakowany, dostał tomik poezji, kanapki. Wykupiłam bilet na pociąg i nocleg na trzy dni. No i dostał tomik poezji. Wsiadł rano w pociąg, wieczorem był na miejscu. Nowy teren, nowi ludzie, spotkania, ale zaczęło się też poszukiwanie pracy, no bo skoro Bóg daje obietnicę, trzeba też coś ze swojej strony robić. I zaczęliśmy dzwonić. Środa, czwartek, piątek. Szukamy pracy, szukamy pracy, telefony, telefony. Pracy nie ma. Ale przecież Bóg obiecał. Bóg obiecał, co jest, co jest. On zawsze spełnia swoje obietnice. Przecież nie jak człowiek, który by kłamał. Jego słowo jest wierne. Zawsze, kiedy spada, wydaje owoc. Co jest? Kiedy sytuacja już była bardzo drastyczna dla nas, bo był piątek, chłopak nie miał pieniędzy, ktoś dał sto złotych i powiedział: wracaj, skąd przyjechałaś. To co mieliśmy zrobić? Chłopak stał już na dworzu z torbą i była decyzja, albo wraca, ale nie miał dokąd wracać. Nie miał domu, w którym by go przyjęli, żeby zaczął nowe życie. Tutaj miał stawiać nowe kroki. Przecież Bóg tak obiecał. Albo mógł zostać, no ale zostać i co dalej? Usiadłam przed komputerem. Popatrzyłam wszystkie telefony, które dzwoniłam. Popatrzyłam, przeczytałam Pismo Święte. Przecież Bóg obiecał. Nie jest jak człowiek, by kłamał. Co zrobić? Sytuacja była nerwowa. Zaczęłam szukać nawet w schronisku miejsc do nocowania. Przecież coś musimy podjąć, jakąś decyzję. Ale kiedy jeszcze raz przeczytałam te słowa, Bóg nie jest jak człowiek, by kłamał. Nie jest jak syn ludzki, by się wycofał. Czyż On powie coś, a nie uczyni tego lub nie wykona tego, co oznajmi? I zadrżało moje serce. Przecież Bóg obiecał. Uwierzyłam ja Bogu, a chłopak uwierzył mi. I kiedy już przeszłam ten proces ponownej wiary, dzwonię do niego i mówię, słuchaj, nie. Bóg nam obiecał. Zostań w tym miejscu, w którym jesteś. Masz tę stówę. W poniedziałek znajdziesz pracę. Bóg obiecał, to się wydarzy. Kiedy odłożyłam telefon, za chwilę zadzwonił do mnie ten chłopak. Co się stało? Mam niesamowitą wiadomość. Ktoś oddzwonił. O dwudziestej drugiej, że od poniedziałku zaczynam pracę. Tak, to była wiadomość w momencie, kiedy my, kiedy już nic nie było, podjęliśmy decyzję, że to się spełni, że Bóg jest wierny. Właśnie wtedy zadzwonił ten telefon, że ma on pracę od poniedziałku. Zaraz znalazła się agroturystyka. Niezwykle uprzejma pani, której mąż przyjechał, zabrał torbę, dali jedzenie, spanie, aby od poniedziałku mógł zacząć chłopak nowe życie. Bóg był wierny temu, co obiecał. On to zrobił. Od tego momentu minęło już dwadzieścia miesięcy. Rozmawialiśmy dzisiaj. Chłopak jest fanem piłkarzy. Chciałby stanąć na stadionie Barcelony. Może na tym stadionie, może w innym miejscu wykrzyczymy, wyśpiewamy, co Bóg zrobił w jego życiu. Jak go prowadził. Jak może się cieszyć życiem, miłością, ale też jak Bóg jest wierny w stosunku do tego, co mówił, co nam obiecał. Niech Jezus będzie uwielbiony w naszej słabości, w tych próbach, które przechodzimy, w tym, że nas wzmacnia, że nas poka- pokazuje nam, co robić. I w tym, że jest zawsze wierny w tym, co mówi i co obiecuje. A z ogłoszenia znalazła się najmożliwa, możliwie najlepsza ekipa do pracy. Takich ekip, takich mężczyzn, którzy pracują, nie piją, chyba ciężko jest znaleźć z ogłoszenia tak z przypadku. Myślę, że ci ludzie też nie byli przypadkowi. Że Bóg właśnie tych ludzi wybrał na ten czas. Aby wspomagali, rozmawiali. To nie była tylko praca.
Wszystko było. W trzy dni, zgodnie z Bożą obietnicą, znalazła się praca, mieszkanie, ekipa do pracy nie z tej ziemi. Nie z tej ziemi. Wszystko od Boga, tak jak obiecał. On jest wielki, najlepszy, najlepszy ojciec.